Ale jak może zrobisz szybki trick and trades, you know?
Mogę?
I potem robimy im capę na łapę.
You're very far away, dude.
Wiesz, co chodzi, byczku?
Yeah, I know. I just wanted to stun him.
I know, I just want to be happy.
That's not decent, honestly.
O!
O, o! Let me smash!
Tu się...
Nie trafię miny! Kurwa, nie zdążyłem guziczków kliknąć.
This is so cool.
Jadę na niego.
Ej, oni zabili mu silence ogólnie, bo
O, do bardzo
Hmm?
strasznie krótki był. Pa, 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 pa. Arc Warden, double kill, iluzją.
Masz tutaj.
Mhm.
C. No nie, no nie, no tragedia.
Szymon troll, Szymon troll, Szymon troll.
No nie. Nie. I am so sad.
God damn it.
I haven't been so sad in 20 minutes.
Pan nie ma ten typek ogólnie.
20 years.
On ma już ulta, więc będą mógł typować, będą chcieli, uważaj.
To robimy to samo, dokładnie.
Jak działa jego ult?
No tu, ale poczekaj, się przytepiesz.
Daję wszystkim wokół niego odporność obrażenia
<laughs>
<laughs> No ja rozumiem,
fizyczne.
Aha.
że się trochę podekscytowałeś, ale...
Shut up. I'm high.
Ja się cofnę, Puszek, bo nie mam many.
Spoko. Ja mam w chuj many.
Back off. We have a ten.
That's an illusion. Tobie dwa combo, całą manę zeżre.
Bandytę.
Ja wiem.
Dobra, wezmę cię po prostu, przyspieszę, pyk.
Ła!
That's unfortunate.
<laughs> Czułem, że tak może być, ale warto było próbować. Zabijasz go! Tak! Robisz to! Ku, ku, ku. Ej! Robisz to!
The Madman.
Zabiję się! Zabiję go! Watch out, Mister Puszko!
O, Bounty Hunter. Wiem, bejtuję spokojnie.
Dobra. Ale ja muszę... Chodź na mida.
Okej.
Tam są rzeczy do zrobienia.
Rozumiem. Mam blinka jak coś.
Super.
I zero pojęcia, jak go sensownie używać.
Klikuje się w wroga i klikasz W.
Wiem.
You just played Slardar, correct.
No dopiero co powiedziałeś, że nie wiesz, kurwa.
I know, tak jakby...
Fucking Puszek.
Tyle wiem. Yes, I lied to you. <laughs>
Is this a bait? I don't care.
That's a lot of farm. That's a lot of farm. Oh.
Yeah, that's a lot of forma, dude.
Au.
Au? Ktoś powiedział au?
Puszek, weź się na bota tepi.
Did I just hear au?
Okej.
Au.
O! O, on ma oszukańcze takie.
No i już nie ma.
And Puszek now is farming forever.
No ciągle ma. I...
O nie, on ma co?
No nie, on ma Storm Spiritów dużo i wytepał.
Już?
I'm farming, I will carry this shit.
Nie! I don't want it!
Super wyszło.
<laughs> Ale pięknie się
<laughs>
dźwiękowo perfekcyjnie wyszło.
Ale kurwa, I did good. Shut the
Tego nie rozumiem.
Mogę być mokry na zawołanie.
Jaki jest potężny Tron Plunder!
Dobrze.
Jezus! Zostawił jednego! Zostawił!
fuck.
O nie! Zostawił następnego! Guys, mamy krepa! This is our chance!
Tak. Not the kitchen.
Get the budynki! Get the budynki, bleć!
O nie, nie zdążyłem.
Get the budynki!
Tutaj!
Musi ktoś to wyczyścić. Fausty się bije.
Faust, wbiegaj w to!
I don't have ride attacks. Fuck you, nigga.
O! Zczyszczone, zczyszczone, zczyszczone.
Ah, nigger. Ah!
<laughs> O, dlatego matki.
Takim grubym,
Hindusem.
no, a nie Hindusą Meksykańcem, nie?
No i to są właśnie kanwa piękna, wy się nie znacie.
Ale on nie, w sensie wygląda na Hindusa. Takiego typowego korpo Hindusa.
Oh yeah, he does, okej, yeah.
Ja nie wiem, skąd on jest, szczerze mówiąc. Szymon?
Szymon cares.
Szymon?
Szymon!
Szymon ogląda jego zdjęcia.
Szymon!
Dobra, szukajcie piątego.
Oh my god, Szymon!
Mam już bukę na jego miejscu.
Nie!
Dobra, super.
<laughs> Why is Szymon a fucking retard?
Ja pierdolę.
Kurwa, chyba nie zdążę. Zdążyłem.
You bitch!
What the fuck? Ej, pojawiło mi się już czerwony na ekranie.
Same.
Też!
What?
Calculated.
O dobra, nie ma, nie ma.
Kurwa racja, ja pierdolę.
Are you that Toby?
<laughs>
<laughs> Another one to the collection.